Nigdy tak nie pomyślałem. Co jest najśmieszniejsze, to wszystko zaczęło się od pracownika Zary. Wszystko zaczęło się od przypadkowego filmiku, który poszedł w jakiś viral i następne też. Ja w życiu się tego nie spodziewałem. To nie było coś, co planowałem, czy coś, co bym przypuszczał, że tak mogło się wydarzyć. Ja wciąż jestem w ogromnym szoku, że nawet tutaj jestem. Pierwszy filmik powstał bardzo przypadkowo. Zobaczyłem, że on w miarę się, że tak powiem, przyjął, czyli był pozytywny odbiór tego filmiku, w związku z czym stwierdziłem, że nagram kolejny. I to już poszło jak domino. O. Chciałem, żeby konto trochę się rozwijało, żebym zaskakiwał kontentem i robił różne postacie, nie tylko pracownika Zary, nie zamykał się tylko na jedną postać. Myślę, że to też jest fajne, bo wychodzę poza ramy i poza swoją taką strefę komfortu. Jeżeli można ją tak nazwać, bo nie lubię tego określenia.
Nie powiedziałeś, czy wrócisz do tego jeszcze.
Czy wrócę? Tak, jak najbardziej wrócę i co jakiś czas też wstawiam te filmiki. Więc jakby pracownik Zary jest moją częścią i czymś, co uwielbiam. Ale chciałbym też iść dalej i rozwijać ten content, nie tylko zamykać się na jedną postać.